Ranking kredytów hipotecznych grudzień 2021. Mamy pierwszy dzień roboczy nowego miesiąca, więc spieszymy do Was z informacjami, co słychać na rynku kredytów hipotecznych. A te niestety drożeją. Co więcej, po wczorajszym szybkim szacunku inflacji GUS na poziomie 7,7% dalsze podwyżki stóp procentowych wydają się przesądzone, co oczywiście przełoży się na jeszcze wyższe oprocentowanie kredytów. W takim momencie zdecydowanie warto poświęcić dodatkowy czas i sprawdzić dokładnie, gdzie najtaniej zaciągniesz kredyt i w którym banku poniesiesz najniższe koszty finansowania, bo o ile nie masz wpływu na to, jak wysoki będzie WIBOR, to możesz wybrać kredyt, który w danym momencie jest tańszy od innych ofert dostępnych na rynku. Dzisiaj różnica między najtańszym i najdroższym kredytem w naszym zestawieniu wynosi aż 119 069 zł, więc pora przyjrzeć się dostępnym ofertom, a pomoże nam w tym jak co miesiąc Sebastian Bilski, który od 15 lat działa na rynku kredytów hipotecznych i współpracuje już z 80 ekspertami hipotecznymi. Cześć Sebastianie.
Cześć Marcin, witam serdecznie.
Od naszego ostatniego rankingu stopy procentowe solidnie wzrosły. Miesiąc temu, gdy nagrywaliśmy ranking za listopad 2021, WIBOR 3-miesięczny wynosił 0,74% w skali roku, a dzisiaj mamy już 2,06%. Sebastianie, przejdźmy od razu do pytania, jak ta zmiana wpłynęła na oferty banków na początku grudnia 2021.
Jeżeli chodzi o oferty banków, to właściwie kwestia zmiany WIBOR-u jest jedną z najważniejszych zmian w ofertach bankowych. Pozostałe parametry jak związane z ceną kredytu, jak marża kredytowa, nie wiem, cross-selling, dostępność czy inne parametry właściwie są na takim samym poziomie, ale WIBOR jest tutaj kluczową zmianą. I w kontekście WIBOR-u warto byłoby wspomnieć o kilku ważnych kwestiach. Po pierwsze, na potrzeby tego zestawienia przyjęliśmy stawkę WIBOR 3-miesięczną na poziomie 2,06, tak jak powiedziałeś, i dla wszystkich ofert. To jest o tyle istotne, że nie wszystkie banki w równym czasie aktualizują stawki WIBOR-u. I może się okazać, że w różnych bankach, jak ktoś chciałby sprawdzić bezpośrednio oferty w bankach, to może się okazać, że w różnych bankach są po prostu różne wysokości. Na przykład oferta czy mBank generalnie cały czas przyjmuje stawkę WIBOR na poziomie 0,21% i zaktualizuje ją dopiero 4 grudnia.
Jasne, czyli taka oferta będzie nieporównywalna z innymi, więc to jest bardzo ważna sprawa. Jeśli porównujemy oferty banków, to zawsze musimy mieć pewność, że przy zmiennym oprocentowaniu zakładamy tę samą stawkę WIBOR.
Tak.
Zresztą przy okresowo stałym też, bo ona potem jest brana pod uwagę do liczenia oprocentowania po upływie pierwszych 5 czy 7 lat.
Dokładnie tak, to jest jakby pierwsza ważna rzecz. Druga ważna rzecz w kontekście WIBOR-u jest taka, że są banki, które mają WIBOR 3-miesięczny i WIBOR 6-miesięczny. WIBOR 6-miesięczny na przykład ma oferta ING i PKO BP, a tam WIBOR 6-miesięczny jest jeszcze wyższy niż WIBOR 3-miesięczny, więc to jest jakby druga ważna kwestia w kontekście WIBOR-u, ale jak pytasz generalnie o to, jaka jest zmiana w ofertach kredytowych, to tak jak wspomniałem, ona jest stosunkowo niewielka, ale z całą pewnością dużo większa jest zmiana w postrzeganiu ofert przez klientów. Oni po prostu dużo częściej pytają o kredyty z oprocentowaniem stałym i są żywo zainteresowani tym tematem.
No właśnie, my od dobrych kilku miesięcy zachęcaliśmy naszych widzów do solidnego przyjrzenia się również ofertom z oprocentowaniem stałym. One wtedy były w okolicach 3% i pamiętam, że sam nawet powiedziałem kiedyś, że no, na tym poziomie pewnie ja bym, biorąc teraz kredyt, zaciągnął taki z oprocentowaniem stałym, ale niestety szybki wzrost WIBOR-u powoduje, że te nowe oferty, które teraz są dostępne, one również mocno podrożały. Więc powiedz, Sebastianie, jak dziś wyglądają oferty z oprocentowaniem stałym i jak się one mają do kredytów ze zmienną stopą procentową?
Jeżeli chodzi o kredyty z oprocentowaniem stałym, na przykład PKO SA ma oprocentowanie stałe na poziomie 4,79%, a ofertę z oprocentowaniem zmiennym na poziomie 4,1%. BNP Paribas oprocentowanie stałe oferuje w wysokości 5%, a oprocentowanie zmienne 4,06%. ING oprocentowanie stałe to 5,66%, a oprocentowanie zmienne 4,01%.
Czyli z tych ofert, które wymieniłeś, tam najniższa różnica pomiędzy oprocentowaniem stałym i zmiennym to jest około 0,69%, czy tam 0,69 punktu procentowego, powinien powiedzieć, czyli to dawałoby różnicę w całkowitych kosztach kredytu, my to liczyliśmy 18 406 zł, więc tyle by wyniosła nas dzisiaj cena za spokojny sen przez najbliższe 5 lat. Spokojny sen w tym sensie, że od dzisiejszych poziomów te stopy miałyby jeszcze istotnie urosnąć. Ale przy ofercie ING, o której wspomniałeś, różnica między oprocentowaniem stałym i zmiennym to już 1,65 punktu procentowego, a to już daje różnicę w kosztach całkowitych rzędu 34 896 zł. No, jak sami widzicie, w ofertach banków są wielkie różnice i łatwo za kredyt przepłacić, jeśli nie zrobi się właściwego rozeznania. Dlatego zachęcam Was do skorzystania z naszego kursu i kalkulatora kredytu hipotecznego, które pomogą Wam po pierwsze w przygotowaniu się do tego wielkiego długu, jakim jest kredyt hipoteczny, bo to ogromne zobowiązanie na kilkadziesiąt lat, ale również w zrozumieniu jego działania i przede wszystkim w zoptymalizowaniu kosztów, czyli w zaciągnięciu tego kredytu w taki sposób, żeby kosztował jak najmniej. Sebastian, przy kredytach ze zmienną stopą oprocentowanie faluje sobie z WIBOR-em. A jak często banki dokonują zmian w wysokości oprocentowania kredytów ze stałą stopą? Jak szybko reagują na to, co się dzieje na rynku?
Tutaj sytuacja jest różna właściwie w każdym banku, bo na przykład taki ING co tydzień w poniedziałek aktualizuje wysokość oprocentowania stałego, które będzie obowiązywać w danym tygodniu, a pozostałe banki robią to odpowiednimi komunikatami, które w zależności od tego, jaka jest sytuacja na rynku, z różną częstotliwością to wysyłają. No i jak sam pewnie zauważyłeś, albo jak to zauważyli klienci, w ostatnich dwóch miesiącach ta dynamika jest dosyć spora, bo ja tutaj się posiłkuję małą taką ściągą. Dla przykładu na początku września w Santanderze, który ma jedną z najlepszych, który zawsze miał jedną z najlepszych ofert kredytowych, oprocentowanie stałe bez cross-sellingu wynosiło 3,64, podczas gdy 3 miesiące później ono wynosi 5,44%. Mówię tutaj o ofercie standardowej bez uwzględnienia zniżek cross-sellingowych, więc możemy zaobserwować spory wzrost również w tym segmencie. Ale co ważne, ja obserwuję u klientów pewnego rodzaju takie poczucie utraconej szansy, bo tak jak wspomniałeś o tym oprocentowaniu stałym mówimy już od jakiegoś czasu i klienci, pamiętam takie rozmowy, że klienci 2 miesiące czy 3 miesiące temu, jak mieli do wyboru kredyt z oprocentowaniem zmiennym i on wynosił wtedy w okolicach 2,20, 2,5, no w zależności od tego, jaka to była oferta, oprocentowanie stałe było wtedy między 3,5 a 4, to klienci mieli takie poczucie, że dwa razy tyle muszą zapłacić, oprocentowanie stałe jest dwa razy wyższe niż mogliby mieć. No, 2 miesiące i nagle sytuacja się zmieniła i klienci, którzy są w procesie decyzyjnym, którzy to analizowali, którzy są z nami w kontakcie, z nami albo sami sobie to po prostu analizowali w różnych źródłach, nagle mają takie poczucie, że kurczę, mogłem wziąć to oprocentowanie, jak było 4, bo teraz już muszę akceptować 5 albo i więcej. No, są banki, które już mają 6% oprocentowania stałego, więc tu jest
To już jest dużo.
taki mały dysonans.
No niestety, teraz paradoksalnie te kredyty ze stałą stopą procentową opłacają się znacznie mniej niż jeszcze te 2 miesiące temu. Ale ponieważ to zainteresowanie kredytami ze stałym oprocentowaniem wzrosło, to jesteś w stanie oszacować, jaki odsetek osób zaciąga obecnie takie kredyty?
Nie potrafię odpowiedzieć precyzyjnie na to pytanie, natomiast z całą pewnością jestem w stanie powiedzieć, że znakomita większość, jeżeli nie wszyscy klienci pytają o kredyty z oprocentowaniem stałym, ale tutaj jest parę niuansów, bo pytanie to jest jakby pytanie o taką ofertę to jest jakby jedna rzecz, a później możliwość skorzystania to druga rzecz, bo należy mieć na uwadze fakt, że właściwie wszystkie banki proponują kredyty, czy oferują kredyty z oprocentowaniem stałym, natomiast dla pewnych celów mają ograniczenia. Dla przykładu nie można wybrać kredytu z oprocentowaniem stałym, jeżeli kredyt jest wypłacany w transzach. Tak jakby chociażby budowa domu, czy nawet zakup mieszkania na rynku pierwotnym, gdzie jest wypłata w transzach. W takim banku jak Millennium, PKO SA i mBank. Tam nie można wybrać takiej opcji. To jest jakby jedno zagadnienie. Drugie dotyczy wysokości raty. No, ponieważ kredyty z oprocentowaniem stałym są wyżej oprocentowane, co za tym idzie, jest wyższa rata kredytowa. I nawet odnosząc się do naszego przykładu, czyli do kwoty 400 tysięcy, różnica między najtańszą ratą przy kredycie z oprocentowaniem zmiennym, a najniższą ratą przy kredycie z oprocentowaniem stałym wynosi 235 zł. No i teraz, jeżeli dla części klientów jest to spora różnica, jeżeli weźmiemy pod uwagę kredyt na wyższą kwotę, to ta różnica się jeszcze bardziej zwiększa i to stanowi pewną taką barierę dla części klientów. No i trzeci aspekt jest taki, że kredyty z oprocentowaniem stałym, jak już wspomniałem, mają wyższą ratę, a co za tym idzie, zdolność kredytowa może być określona na niższym poziomie, więc jeżeli ktoś jest na pograniczu swoich zdolności kredytowej czy możliwości kredytowych, no to może mieć pewien dyskomfort albo może być ograniczony co do wyboru oferty.
No właśnie, tym bardziej istotne jest odpowiednie przygotowanie się do zaciągnięcia kredytów, do zastosowania tych buforów, o których mówiliśmy w kursie dodatkowych, które zabezpieczą nas przed wzrostem raty, przeliczenie sobie, co się stanie, jak WIBOR pójdzie nam w górę o 1 czy 2 punkty, czy 4 punkty procentowe, co wtedy? No, różne scenariusze trzeba sprawdzić i być na nie przygotowanym.
I jeszcze o jednej ważnej rzeczy powiem, którą w tej chwili zaobserwowaliśmy, a mianowicie sporo klientów, którzy mają już kredyty z oprocentowaniem, kredyty hipoteczne z oprocentowaniem zmiennym, zgłasza się do nas z chęcią zmiany tego, znaczy może nawet nie tyle z chęcią, co żywo są zainteresowani opcją przejścia na kredyt z oprocentowaniem stałym. No i tutaj chciałbym dla tych osób, jeżeli nas słuchają, chciałem powiedzieć, że w pierwszej kolejności sugeruję odezwać się do swojego banku, w którym macie już kredyt hipoteczny i tam zapytać o możliwość przejścia na z oprocentowania zmiennego na oprocentowanie stałe, bo po pierwsze najprawdopodobniej proceduralnie będzie to najłatwiejsza droga. Nie potrafię ocenić, czy ona będzie najtańsza, no bo nie wiem, w jakim banku macie kredyty hipoteczne i jaka konkretnie dla Was będzie oferta, ale z całą pewnością osoby, które mają kredyty z oprocentowaniem stałym, pierwszą rzeczą, jaką i planują, czy rozważają opcję przeniesienia kredytu, powinny udać się do swojego banku.
A ja tylko dodałbym tutaj, żeby też nie poddać się takiemu owczemu pędowi, bo owszem, te ostatnie wzrosty inflacji działają na wyobraźnię i pewnie wiele osób już ekstrapoluje, że może będzie inflacja 20%, a stopy 15% i tak dalej. To mogą być przesadzone scenariusze, więc jak słyszę dzisiaj o kredytach ze stałą stopą na 6% przez pierwszych lat, o czym wspomniałeś, to one już nie są tak atrakcyjne jak wtedy, kiedy mówiliśmy, że to wydaje się być dobry moment na to, więc spokojnie trzeba sobie wszystko przeliczyć i zobaczyć, ile tak naprawdę wyniosą nas te łączne koszty. To jest zbyt poważna decyzja, żeby pod wpływem impulsu tutaj działać. Przejdźmy w takim razie do ofert na grudzień 2021 roku. W tym miesiącu nasz ranking uwzględnia oferty z 9 ogólnopolskich banków, do których masz dostęp w samej bazie, ale każdy z tych banków ma sporo ofert, więc w sumie ranking powstał po porównaniu 79 takich ofert. Oszczędzamy Wam, jak widzicie, sporo czasu z Sebastianem. Kryterium przygotowania naszego rankingu są łączne koszty kredytu, bo to jest kryterium w pełni obiektywne. W końcu chodzi o to, aby z waszej kieszeni popłynęło do banku jak najmniej pieniędzy, dlatego patrzymy na sumę kosztów, a nie na wysokość raty, czy na przykład na koszty tylko w pierwszych 5 latach, no bo po tych 5 latach dalej ten kredyt trzeba będzie spłacać. Interesuje nas to, aby w całym okresie kredytowania oddać do banku jak najmniej pieniędzy. Na blogu pokazujemy różne opcje, a tu na YouTubie porozmawiajmy o w miarę standardowym kredycie w kwocie 400 tysięcy złotych zaciągniętym na 20 lat z wkładem własnym 20%, czyli przy LTV 80%. Taki kredyt pozwala na zakup albo na budowę nieruchomości o wartości pół miliona złotych. Więc najpierw przyjrzyjmy się wszystkim ofertom, a potem jeszcze popatrzymy, jak wyglądałby taki ranking dla osób zarabiających średnią krajową. Także Sebastian, spośród wszystkich ofert, jak to wygląda w tym miesiącu?
I jeżeli chodzi o pierwszą trójkę banków z najlepszą ofertą, to wymieniłbym tutaj ofertę Santander Banku, ofertę Citi Handlowego i ofertę BNP Paribas.
A jaka jest w tym miesiącu różnica pomiędzy najtańszym a najdroższym kredytem o tych parametrach?
Jeżeli chodzi o różnicę między najtańszym a najdroższym, tak jak powiedziałeś, ona wynosi 119 069 zł, a najlepsza oferta, czyli oferta Santandera w wersji Select, charakteryzuje się oprocentowaniem w wysokości 3,85%. Mamy tam marżę w wysokości 1,79%. Jest 2% prowizja, która może zostać zamieniona również na ubezpieczenie, jeżeli ktoś takiego wariantu chciałby dokonać.
Ja tylko dodam, że te niedopowiedziane szczegóły widzicie na planszy, a jeszcze więcej szczegółów na blogu, o czym za chwilę przypomnę. Natomiast Sebastianie, gdyby taki sam kredyt zaciągnąć z oprocentowaniem stałym, to jak wyglądałaby najlepsza oferta i ile trzeba by było oddać do banku pieniędzy?
Jeżeli chodzi o oferty kredytu z oprocentowaniem stałym, pierwsza trójka wygląda następująco: Santander Bank, PKO SA i Citibank Handlowy. Jeżeli chodzi o całkowite koszty w najtańszej ofercie, to mamy tam 215 200 zł.
Okej, oczywiście najlepsza oferta na rynku dostępna jest tylko dla wąskiego grona klientów spełniających dość wąskie kryteria, dlatego za chwilę przejdziemy do ofert dla osób zarabiających średnią krajową, a ja tylko przedtem przypomnę, że na blogu znajdziecie szczegółowe pliki PDF, które możecie sobie pobrać, a które szczegółowo wymieniają dodatkowe warunki. Jeśli na przykład do skorzystania z danej oferty trzeba mieć dochody na odpowiednim poziomie, czy zapewnić przelewy na konto w określonej kwocie, albo wykupić jakieś ubezpieczenie, to te wszystkie informacje tam się znajdują. I druga sprawa, nasz standardowy ranking nie uwzględnia Twoich indywidualnych okoliczności. Dlatego jeśli szukasz właśnie kredytu i chcesz sprawdzić, które z 9 banków w bazie danych Sebastiana mają obecnie najciekawsze propozycje dla osób w Twojej sytuacji, skorzystaj koniecznie z formularza kontaktowego na blogu, tam gdzie publikujemy ranking, a Sebastian lub ktoś z jego zespołu skontaktuje się z Tobą, aby udzielić tych najbardziej aktualnych informacji. Sebastian, jak już powiedziałem, niestety nie każdy załapie się na ten najtańszy kredyt na rynku, ba, możemy w zasadzie powiedzieć, że większość osób otrzyma oferty nieco droższe od swoich banków. Pokażmy zatem dla porównania, jak wyglądałby taki ranking dla osób zarabiających średnią krajową, czyli tak około 4,5 tysiąca złotych na rękę.
Jeżeli chodzi o oferty dla klientów, którzy zarabiają, tak jak powiedziałeś, 4,5 tysiąca, należałoby odrzucić oferty, które mają kryterium dochodowe, takie jak chociażby mBank czy Santander w wersji Select czy Citi handlowy. I tam najlepszą ofertą byłaby oferta Santander Banku w wersji W wersji standardowej oprocentowanie wynosiłoby 3,95%, marża 1,89%, a całkowite koszty w tym wariancie kredytowym wynosiłyby 197 134 zł.
No i to są właśnie te różnice, na które wskazujemy, mówiąc o tym, że dla każdej osoby w różnej sytuacji ten ranking wygląda nieco inaczej, bo tu znaczenie może być i typ nieruchomości, a nawet miejscowość,
Tak,
w której ta nieruchomość się znajduje, prawda?
dokładnie.
Ile kosztuje przygotowanie takiego indywidualnego rankingu przez Twój zespół?
Przygotowanie takiego rankingu jest całkowicie bezpłatne. Nasze wynagrodzenie zapłaci bank w momencie, kiedy my realnie pomożemy klientowi w uzyskaniu kredytu. Ja bądź ktoś z mojego zespołu realnie to zrobi, to wtedy bank zapłaci nam wynagrodzenie, ale nie ma tutaj najmniejszego znaczenia, jaki bank klient wybierze. W naszym interesie jest zaproponować całą pulę banków, a to klient dokona wyboru, którą ofertę i w jakim banku ostatecznie wybierze.
Teraz, kiedy tak dużo osób stara się o kredyt, to na pewno trochę jest trudniej z dostępem do Was. Jak długo teraz się czeka i po jakim czasie można liczyć na odpowiedź od Ciebie i Twojego zespołu, jak ktoś skorzysta z tego formularza kontaktowego?
Muszę tutaj powiedzieć, że działamy dosyć sprawnie. Szybkość kontaktu z naszej strony nie przekracza 24 godzin, a w większości przypadków jest w tym samym dniu.
To mi nie pozostaje już nic innego, jak zaprosić Was na blog, gdzie czeka na Was ranking i tam znajdziecie te zestawienia najlepszych ofert banków. Znajdziecie tam 4 zestawienia uwzględniające kredyty hipoteczne z oprocentowaniem stałym i z oprocentowaniem zmiennym na 20 lat i na 30 lat z wkładem własnym na 10 lub z wkładem własnym 20%. To pozwoli Wam mniej więcej zorientować się, ile kosztuje teraz kredyt hipoteczny, jak nie przepłacać, w którym miejscu znajduje się rynek. Ale jeśli gdziekolwiek, słuchajcie, znajdziecie fajną ofertę kredytu, dzielcie się tym między sobą w komentarzach, bo chodzi nam o to, żebyście sobie też nawzajem pomagali. Koniecznie dajcie o tym znać, jak Wam idzie i trzymam kciuki, żeby udało Wam się zdobyć jak najlepszą, jak najtańszą ofertę, no bo przecież to marzenie o własnym mieszkaniu czy domu warto jest spełniać, ale nie warto za to przepłacać. Sebastian, dziękuję Ci bardzo serdecznie i do usłyszenia za miesiąc.
Dziękuję również, do usłyszenia. Hej, cześć.